Woo! Słyszycie to? Słyszycie to? Tak to się dzieje, kiedy chce się nagrywać i nikt nic nie robi przez ostatnie dwa tygodnie, czy cztery, nie, przez miesiąc ostatni nic nie było wiercone. Przychodzę i chcę nagrywać, to to się dzieje to. O Boże, dobra. Mhm. Jeszcze zanim wszystko się zacznie, możecie wystąpić u mnie w filmie na kanale. Ale to dopiero w następnej części filmu, więc oglądajcie. Cześć, jestem Krea MAX, czyli człowiek, który pobudzi wasze zmysły i umysły w kierunku kreatywnego i niesamowitego... I nie, niekonwencjonalnego, kreatywnego, nie, i nie kon... Czy ja zapomniałem swoje intro? Jak wszyscy pamiętacie, w zeszłym tygodniu jednak długo się nie widzieliśmy, więc co tam u was? Jak dzieci? Pierniki już upieczone? Bo ja swoje dopiero będę robić. I nie mówię tutaj o dzieciach. Dobra, a teraz do rzeczy. Jak wszyscy pamiętacie, jako Ultimate YouTuber, najlepszy i najsławniejszy na tej platformie, ponieważ nie proszę o subskrypcję czy coś, bo uważam, że was za mądrych osobę i wiecie, kiedy chcecie zasubskrybować albo nie, więc no, mruk mruk. W zeszłym roku zrobiłem coś na zasadzie podsumowania i chciałem to zrobić ponownie w tym roku, ale uświadomiłem sobie, że jestem w głębokiej konfuzji. Chciałem zrobić coś na zasadzie zestawienia najlepszych rysunków z każdego miesiąca i coś podobnego z filmami i ogólnie, i ogólnie chciałem zrobić to podsumowanie takie mega długie, bo to jest takie podsumowanie z całego roku i to ma być, wiecie, takie mm, ten rok dwa tysiące dziewiętnasty świetny był, naprawdę. Ale doszedłem do wniosku i tak się zacząłem zastanawiać, czy by czasami nie zrobić dwóch filmów, tylko dwóch różnych filmów. Na przykład jeden byłby z takimi z najlepszymi momentami z tego roku, takie The Best of two thousand nineteen i wszystkie mega momenty z tego roku. A w drugim filmie to wszystkie podsumowania, właśnie te z rysunkami, z filmami, wszystkie filmy z Kreatywnego Kremu, wszystkie osoby z Kreatywnego Kremu, wszystkie filmy solowe i w ogóle to wszystko tak ładnie zestawić. Oraz e, wasz moment, to wszystko tak ładnie zestawić. Więc na górze macie ankietę, jaki film byście chcieli. W ogóle zapomniałem powiedzieć, bo chciałem tam jeszcze dać wasz moment. Właśnie! W tym roku też chciałbym zorganizować taką akcję, jeżeli pamiętacie, w zeszłym roku zrobiłem coś takiego na stylu wasz moment i tam wysyłaliście mi filmiki z sobą, albo ze swoimi rysunkami, czy coś cokolwiek. Więc to jest moment, na który czekaliście od początku tego bardzo krótkiego filmu. To o tym chciałbym powiedzieć. Tak możecie wystąpić, tak możecie wystąpić u mnie w filmie, nagrywając wasz moment, który wyślijcie mi później na e-mail podsumowanie kropka krea kropka dwa tysiące dziewiętnaście małpa gmail kropka com. Długa nazwa, ale wiecie, to wtedy będzie takie wow. Ten e-mail macie napisany w opisie prawdopodobnie w pierwszych linijkach, więc zaglądamy do opisu, panowie i panie. Te filmiki myślałem, że były takie około trzydziestosekundowe, chociaż nie obrażę...
Te, myśliki, te filmiki myślałem, że były takie około trzydziestosekundowe, chociaż nie obrażę się za dłuższe. Oraz pamiętajcie, błagam was, nagrywajcie w poziomie. W pionie to tak okropnie wygląda. W sensie nie mówię, że wy okropnie wyglądacie, tylko mówię, że te filmiki okropnie wyglądają w pionie. Bo zostają te czarne kreski. Co możecie napowiedzieć na tym filmie? Dosłownie wszystko, co chcecie. Możecie powiedzieć o tym, że macie ładną pogodę, możecie powiedzieć o tym, jak bardzo boicie się dwa tysiące dwudziestego roku, bo w sumie ja się bardzo boję. W sensie nie mówię, że to tak boję się, że o mój Boże, koniec świata czy coś w tym stylu. Po prostu będziemy żyć w latach dwudziestych dwudziestego pierwszego wieku. Czy to nie jest ciekawe? Jakby nasza młodość. Wiecie, co by było urocze? Wiecie, co by było takie mega urocze? Gdyby ktoś pozdrowił Grubosza, ale wiecie, takie i dawać mu tutaj Grubosza i w ogóle w tym stylu, żeby go podlewać i wszystko. Właśnie, czy mogłoby być zestawienie z wszystkich podlewań Grubosza? W ogóle zapomniałem wam powiedzieć, że na te filmy czekam do trzydziestego grudnia. No to co? Mam nadzieję, że czujecie się teraz doinformowani o moich planach. Zapraszam was bardzo serdecznie do wysłania filmów, zostawiania komentarzy i głosowania w ankiecie. Wszystkie potrzebne informacje macie w opisie. To wszystko. No i co? Swipe up!